Kochali muzykę ludową, kochali śpiewać, tańczyć, bawić się tak jak my. I cieszymy się, że mogliśmy właściwie ich poznać. I ci ludzie są dla nas bardzo ważni, bo może nie każda z nas osoba znała każdą z osób, których nie ma, ale każdy gdzieś tam ma w sercu kogoś bliskiego, znajomego. Ja wyczytam nazwiska, może nie są wszystkie to, ale będzie, myślę, miło posłuchać i powspominać. Oddamy hołd osobom, którzy przyczynili się do kontynuacji tradycji folkloru i byli z nami przez ostatnie lata, ale też miesiące czy tygodnie. Ludzie, którzy dużą część swojego życia poświęcili muzyce ludowej, muzykowaniu, graniu, śpiewaniu. Pewnie nie wymienię wszystkich, ale inni są w naszych, waszych myślach i sercach. Zacznijmy. Nasz wielki pan Stanisław Stępniak zmarł w 2003 roku. To jego twórczość była inspiracją do utworzenia spotkań z folklorem w gminie Wieniawa. Pani Grażyna Ewa Ślizak, członkini naszego zespołu folklorystycznego Wieniawa. Pan Władysław Gawenda, Zygmunt Kosmala, Józef Tarnowski, Tadeusz Lipiec, Marianna Kowalska, Jan i Piotr Gaca, Czesław Pańczak, Henryk Zawadzki, Marian Zdziech, Zofia Kucharczyk, Krystyna Ciesielska, Maria Pęzik, Zofia Rafalska i ostatnio Piotr Młodawski, śpiewak ze Skrzyńska, odszedł w 2022 roku. Danuta Gawenda, śpiewaczka z Wysokiej w 2022. Helena Wyrwińska z Korzyc w 22. Stanisław Lewandowski, skrzypek z Brogowej w 23. Marianna Praszałek, śpiewaczka z Ostałówka w 23 roku. Stanisława Stobniecka, śpiewaczka z gminy Drzewica w 23 roku. Marianna Malik, śpiewaczka z Bąkowa w 23 roku. Pan Stanisław Podsiadły ze Zwolenia w 24 i pan Jan Fox z Ostrołęki w 23 roku, ale też nasza wielka, wspaniała śpiewaczka, właściwie od początku naszego zespołu folklorystycznego Wieniawa śpiewała w zespole, pani Władysława Adamczyk. Może nie wszyscy wiedzą, tak też od nas odeszła w tamtym roku. Na pewno też inni, których nie wyczytałam. Cześć ich pamięci. Wierzę, że kibicują nam z góry w ten piękny dzisiejszy lipcowy dzień. Dziękujemy im za ich piękne życie i zaśpiewajmy wspólnie najpiękniejszą piosenkę Wieź mnie koniku. Zapraszam.
Wesoło! Wieź mnie, koniku, wieź, przez tę zieloną wieś, przez góry, doliny do ładnej dziewczyny. Wieź mnie, koniku, wieź, przez góry, doliny do ładnej dziewczyny. Wieź mnie, koniku, wieź. A jak przejechali przez góry, doliny, zarżał konik głośno, zarżał konik głośno do ładnej dziewczyny. Zarżał konik głośno, zarżał konik głośno do ładnej dziewczyny. Dziewczyno, ty moja, napójże mi konia. Napój mi kaszanka, napój mi kaszanka, boś moja kochanka. Napój mi kaszanka, napój mi kaszanka, boś moja kochanka. Na ziemię trzasnęła, choć nie przyjmowała. Konikowi owsa, Jasienkowi buzi raz po raz dawała. Konikowi owsa, Jasienkowi buzi raz po raz dawała.
Pięknie koniku wieś, przez tę zieloną wieś, przez góry, doliny do ładnej dziewczyny wieś, koniku wieś, przez góry, doliny do ładnej dziewczyny wieś, koniku wieś. Dziękujemy bardzo. Dziękuję bardzo wszystkim wykonawcom, wszystkim słuchaczom, wszystkim, którzy chcieli tu być z nami. I do następnego roku zrobimy to samo.
Dziękujemy.